Dobry, ja jestem Nyluks, witam was bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy, witamy.
Dobry.
A dobra, jak to jest...
A jak to jest też Deadbird, no i Dead Dragon, no to tego.
Jak to jest ten sam layout mapy, trzeci dzisiaj, to ja nie wiem.
No to ty wszystko już wiesz tego, no to nas prowadzisz.
No jak trzeci, no ja, wa ja was tu przeprowadzę, tylko trzeba drugi level bić najlepiej. No bo tutaj jest troll, trzeba iść zabić trolla. Idziemy zabić trolla. No nie, kraby, nie, to są kraby, przepraszam, misklik, misklik.
Taki troll... Taki, taki troll internetowy?
Idę na obserwację. Nice. I wzięłam sennej broni, tak szczerze wam powiem.
I tego mogę użyć dwa razy! Ej, pog!
No bo jak już my używamy ulta, to ty możesz też użyć.
A, wait, bo tu, ja tu ciało widzę.
To zabierz.
O ku-
No, musisz podejść, bo ja chcę zultować.
Dobra, e, gościu,
A, te...
Dobra, ultuję już.
gościu miał bardzo do, fajne rzeczy.
Nie mogę cię namierzyć!
Biegnij, szybciej.
Szybciej, szybciej.
Biegnę, no, nie mogę szybciej!
Prawo.
Pomijamy, pomijamy kolegę. Tak, po kryształ, ale idziemy stąd. W prawą stronę skręcajcie od razu, bo już rozpierda... O, kur...
Prawo, prawo?
No, pomóż mi i w prawo.
Oj, hita miałem.
Tam. Bo musimy się cofnąć. Uciekajcie. Ulta używam. Nie wiem, czy was znikło.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Znikło.
Idę. No.
Easy.
Idziemy na czu... No właśnie idę na czuja.
Skaczemy.
Nie, ja idę tu, bo skacz.
Skaczemy. Paweł Jumper.
No ja skaczę tym, tym, tu. Tym, tym skaczę.
Paweł będzie skakał.
Jump.
Paweł będzie skakał tym i...
Dobra, ja już mam. Idę do zamku.
Jak ty kurwa tam jesteś? Jak wy kurwa tam jesteś?
<laughs> Mówiłem, Jumper.
<laughs>
<laughs> Ja już, ja już bossy biję.
Jakim cudem? Jak to bossy bijesz? Poczekaj, kurwa! Co ty robisz?
Ja już też, ja, ja już też tu jestem.
I też jak perfekt... Jak on mnie złapał? Przecież kliknąłem dodża! No nie, no kurwa nie, no.
To jest, że tylko ty padasz.
No bo on mnie złapał, ja nawet nie wiem jak. No one-shotował. My mieliśmy robić bossa tylko tamtą lokację.
To jest prawda, ale uda nam się.
Daj, to ja was zaprowadzę, ja tu, ja tu byłam, ja tu grałam już.
No.
To jest, jest
<laughs> Ja tu grałam
<laughs>
Ruska czy...
już, chodźcie tutaj, chodźcie, ja tu grałam.
Ja, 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 ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Gdzie jest?
Hipopotam, co tam, hipopotam.
O nie.
Byłem dead over H P jego.
Kamy. Nie idźcie, lep- nie idźcie kurwa za, nie idźcie kurwa za mną.
Tragedia.
To ja was zaprowadzę, ja tu, ja tu byłam, ja tu grałam już.
Ja znowu.
A jak mamy iść?
Nie wiem, tędy chyba, nie wiem. Je, je, je.
Zdążyłem do ogniska. No nie! O, Marcysia, pomóż!
Anyway. Ja i tak byś zginął. Muszę biec, muszę biec. A ty...
Dawaj, żołnierzu.
Nie resp go, nie resp go. O, niech on się zrespi w strefie, bo ja, jak nie dojdziemy, to będzie lipa.
Aha. O Jezu, zigą! Zigają!
Żygają? O kurwa, to niedobrze, że żygają.
Zigają!
Oj, niedobrze, że żygają. No, co? O nie, tego, tego bijemy, tego kurwa, co ma kręg... Znaczy, no, ma kręgi.
O, fuck.
Kręcę ma. Obojętnie kogo, oboje dostają.
Oboje dostałem taki sam damage, to jest pojebane. O, ten backstaba ma.
Daj, motherfucker!
Bo ten z ringami robi tego, robi deszcz. Nie, no chyba nie.
Oj.
Nie, no kurwa G G.
Wychodzimy.
A co się dzieje?
Event.
Aha.
I to bardzo zły event.
Bardzo zły event. Cały czas nas spali ogólnie jak coś. No bo jak nie zabijemy tych listów, to będą nas cały czas gonić i bić, i i palić i w ogóle wszystko.
Dobra, jeden padł.
Dobra, ja idę na tego drugiego, no później przechodź na tego.
Yep. Okej, to jest not... O, wow, to jest not worth it z nimi walczyć.
Nie wiem, go tam nie ma, ja idę na tego.
Dobra, wypalone. Musimy lisa trzeciego zabić. To jest zasrane.
O, wow, ile one biją?
Nie wiem, ten lis mnie zone-shotował. Znaczy rzucił ogień na ziemię i on tak tik, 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 tik i dynkę.
Ka?
Użyłem swojego ulta, no i się healowałem tego na niego. Jeszcze noc przybywa.
O, fuck. Się...
Jeszcze runy straciłam, straciłam dwa levele właśnie.
A, ja padłem na lisa też.
Ja, ja spadłem. Hello, panie lis. Give me my money.
To takie przyzwane. Tak, małe. One są gorsze niż ten większy.
No jeszcze jak się zabije albo coś, to ogień. Albo nawet jest po prostu zioną to ogień.
No kurwa, czy ja mogę zaatakować?
Chyba rozdzielanie się to nie był dobry pomysł.
Nie, chyba nie.
No on jest poza strefą już. On, on bije mnie ten lis, bije mnie kurwa drugi lis i jeszcze jeden. I mam trzy na jeden. Jezu, ja, ja, ja mam ochotę wyjść stąd, z tej gry. Robimy reset. Ja mam minus dwa levele.
Nie ma.
Minus dwa levele mam. Czemu, czemu ona umarła? Aha. Aha, one by umarły od strefy? No to nieźle.
O!
Aha. Problem jest taki, że ja mam odmrożenie i truciznę, ale to na niego nie działa.
Ja mam zgniliznę. I święte.
Święte to dobrze. Czekaj, ja mam Scarf Ordera. O, masz przejebane, chłopie. Albo ja mam przejebane, bo on ogień mnie zabił. A, ja mam trójkę, no tak. Ja nie mam jak podejść.
Jest low. Jest low.
Dobra, zginął.
Wszystko dzięki nam. O, legenda! Wielka włócznia Moga.
Mamy dziewiąty level, ja nie wiem, tak szczerze.
Ja mam siódmy teraz.
Ja straciłam dwa levele.
Ber.
Dziewiąty i dziesiąty.
Ber.
Ja z jedenastego spadłem. Jakim wzmocnienie dostaliśmy z tego kryształu dużego?
Że nas zamek nie, nie troluje.
Bo tutaj się powinno taki zamek zrobić po prostu, który daje buffa po zdjęciu tej klątwy, ale problem jest taki, że nie mogliśmy, bo nam się te wilki trafiły.
Aha. Aaaa.
O nie, kurwa, no nie!
<laughs> Stara.
Co, co się...
You good?
Nie, umarło.
Załamanie nerwowe.
Ale ja muszę po to iść.
Jumper.
O Jezu, prawie spa...
<laughs> Zultował, żeby się ocalić.
Nie!
A.
Będziemy mieć ogólnie sześć.
Będziemy mieć tego. Gada krwawego.
Nie, tylko nie mo... nie.
I Nihil!
Ja umieram, kurwa, ja umieram.
Się złapało ten...
Jakbyśmy uratowali, byłby chyba...
What?
No, to wtedy by to się ocaliło, jakby to się zapało.
Nie jestem się.
One mogą kontrować?
Tak, mogą dużo rzeczy. Można im backstaba nawet zrobić.
Aha. Chodź tu, gnoju.
Teraz będzie siesta, kurwa.
I teraz to dętka ogólnie. Marcysia ma ósmy level.
Nie.
Spokojnie zone-shotujemy go i wychodzimy z gry.
On tam nie one-shotuje.
Ale on ma... Dostaje dużo obrażeń z krwawienia. A, no to G G.
Nihil, kurwa.
O, umrę znowu od ognia. Ogień tu był siarczysty. To nie wina baby, to wina spiritu. Czysty.
Dawaj one v one. Nieważne.
Idzie.
Nieważne.
On
Never mind.
Dobra, Filip, wstawaj.
<laughs> Never mind.
To, to już mi daje to zdanie.
Wait!
O kurwa. Wstał.
Oj, pamiętaj, musimy robić jedną bitwę.
No. Dobra, nie gram baby.
Zanim się trzy świeczki zapalą na niebie.
Próbowałem was uratować. Stary wstał, stary wstał.
O, ty w pracy nie byłeś. Stary wstał. Albo po pracy spał. Idę na prawego żuka.
A jeden na lewego.
A ja pomogę ci z itemem, żeby...
Dawaj, moje!
<laughs>
Dobra, kto, kto wziął, kto wziął z was talizman?
Ja.
Dobra, to tak. Chcesz się wymienić w ciemno za mój, czy nie?
Moja taktyka, kurwa.
<laughs>
Wiem, że twoja, ale się pytam.
A jaki masz?
No, no ciemno.
No właśnie w ciemno, to jest w ciemno, to jest gamba. Albo dobry mam, albo nie. I albo ty masz dobry, albo nie.
Wait.
Wiesz, o co chodzi?
Gamba? Gamba? Dawaj, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
No. Dobra, no to musisz wyrzucić.
Gamba!
Musisz wyrzucić.
No to na trzy, cztery.
No.
trzy, cztery.
Trzy, cztery. <laughs>
Ty... Wiesz co, jak dobrze, że Wilczan jeszcze jest pod zręczność.
No spoko, nasz kolega sobie tylko itemy wybiera. On sobie na zakupach przyszedł.
A.
Jeszcze kurwa, jak tego nie trafiłeś? <laughs> No dobra.
No bo chłop, chłop, wa-, chłop walnął moonwalka po prostu.
Ej, dobra. Dobra, to trzeba skipować.
Chłop walnął moonwalka. O, poszli.
Nie! Oj, dobra. Myślałam, że znowu spadnę. <laughs> Kurwa, no.
Tak.
Ja mam dość. Co tam jest?
A to nie tak, a nie mówisz, że, że nie spadniesz?
This is Black Knight, gdzie ja jestem? Miałam nie spać, ale prawie spadłam znowu. No, kurwa, chociaż źle lecimy, kurwa, my źle lecimy.
Ale troll.
Koledzy, poczekajcie, kurwa.
Wy poza strefę lecicie.
Żegnaj. Nie!
Że...
To wszystko przez to zostałam oszukana!
Ale to ty nas oszukałaś!
Bo mi się pomyliło.
Szukana Marcysia została.
Ale to ty nas oszukałaś, chwila! Restart? Reset, reset, guys, reset robimy!
Assassin mnie goni, pomocy! Filip, proszę powstrzymać.
Marcysia, that's all your fault.
Tu! To nie moja wina!
To wszystko tw...
Assassin mnie goni, pomóż, pomóż!
O nie.
A ja mam zmniejszenie pancerza.
Dobra, zabijemy Assassino i... Ale zbity jest ten kryształ, czy nie, kurwa?
Rozbity.
No jest pokruszony.
Nie, nie jest, tak?
<laughs> Ja się świetnie bawił robił się.
O, bosik. Dzień dobry. O nie, to jest ten strzelający boss.
Nie.
Może warto ten zamek zrobić?
Tędy, tym.
Co? <laughs>
Tak, i tylko musimy wziąć debuffa.
To ja jeszcze...
Powodzenia, jak się tu zgubicie, bo ja się tu zgubiłam.
Damy radę.
To nie...
No bo tędy nie da się przeskoczyć do tego kryształu, ale jak tepekiem pójdziemy i pójdziemy w górę i polecimy drzewem, to wtedy się da.
O, wielki mur.
A może nie? To jest bóg.
To po prostu gra nam dała.
Gra nam dała, no.
Dokładnie.
Gra nam dała.
Widok z
Ubierę sobie
Nie, tylko nie on.
blokiem Hadesy.
armorę powoli.
Ale jestem gorszy komander.
Nie.
O.
To jest ten z... Ru... Z roto... Z... Ła. Nie pamiętam jak z Elden Ringa.
To jest Kalid. To jest Kalid od środku.
No, o, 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 o.
Musisz tego Milosa od razu używać, jak się bijemy, bo to debuffa daje.
Dawałem. Ale on nie trwa długo.
Tak? O.
No i nie.
Mi bolasem.
Give me that shit.
Ja mam swój... Ja mam klasik tego uczonego.
Kamieniował. O nie.
No, nie to.
O. Nie no, kur...
Idź gówniarza.
Dobra, ginie.
Mes.
Teraz zaraz jeszcze wyżej idziemy.
Pięknie. O, legenda.
Legenda. Marika Hammer.
Wielka włócznia Moga.
No to jest. Raczej.
Aha. Ła!
O, o.
Chycnął mnie.
By kolega nie miał tarczy, to byłoby mi łatwiej.
No, ta tarcza
Jebłem.
nie pomaga.
Dobra, i szybko na górę, itemki na górę szybko.
Chce ktoś włócznię Moga?
Ja jestem w bańce. O, już nie.
<laughs>
<laughs> Oj,
Ale...
Nie no.
sobie H P pół uciął.
<laughs> Mnie tak samo.
O kurwa, ile to bije!
Wrócić, co?
Właśnie, to bije. <laughs> Marcysia, uciekaj.
Marcysia!
Nie?
<laughs> Pomóż nam!
Get to the choppa.
Nie słuchaj go!
Chyba G G? Nie, nie, nie.
Witam, bijemy się.
Biegnijcie po runy, biegnijcie po runy, bo no później nie pobiegniecie.
Jak nie?
No.
Ty śpisz, kurwa, biegnij po runy.
Ja dopiero wstałem!
<laughs> Garnek w akcji.
Co się ma auto dodża.
Ała.
Nawet jak wchodzę w ogień, to mnie postać dodżuje.
Musimy na środek, bo filary zaraz się odpalą.
Zabijcie go po prostu. W dupie ze mną.
O mnie, tragedia.
Ja mam, ja mam w razie czego to nasiono. Aaaa! A wake up!
Kurwa, gin. Czemu wy wszyscy żyjecie?
Nasiono!
Czy każdy miał reza?
Tak.
Ja nie. <laughs>
Czemu wy
A, bo ty, bo ty
Ale...
wstaliście?
zginąłeś ostatni.
To poważny fight jest.
Aniołki! Aniołki! Oj, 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 oj!
Poważny fight, minus jedna pota.
Yy...
<laughs> Taktyka.
<laughs>
Nie, no te kurwa jebane szpik... Szp... No. To nic nie bije im.
Ja nie wiem.
Znaczy, nic nie
Mes...
Mega.
bije i... I nie, nic nie bija nawet stagera.
Ale bo twoja postać pod młotki. A nie pod szpikulce.
Granadę.
No ale...
Giń!
Pewnie Miyazaki pomyślał, eee, za łatwy bosik, to zabierzmy im ulti.
O, no chyba nie.
Ła!
Jeszcze drugiej fazy nie ma, ja już potek nie mam.
Cs. Alkoholiczka.
Gała aniołów została.
Tutaj anioł idzie do was. No kurwa.
Dobra, ja robię safe zone, kamyk healujący, zapraszam. Chodźcie do mnie.
Gdzie? O. Tylko... Ona narusza nasz safe zone.
Nasz safe zone, this is not, not Noino Square.
Ła!
Granadę, kurwiu ty.
Won!
Oby nie na mnie, ja mam less targeted.
No kurwa, nie ultuj ich!
O nie, na mnie! Help! Jestem pacyfistą.
<laughs>
This is...
Kurwa!
This is...
Ła!
Podłoga wybucha. Dobra, żyję łatwo z nią.
Anioły mnie gonią.
Bije, bije anioły.
Najpierw to ja próbuję przeżyć, bo mnie pięciu goni.
Dobra, zdodżowałem wszystko, łatwo z aniołami. Ej, możemy je zgrupować. Zgrupujmy, ja mam ulta.
To ja mam tu dwa obok siebie.
No, to jest jak najwięcej. Dobra, ulti. Sieka.
O, bomba! Bomba! Co? Nie, kurwa, co to jest? Co ona robi?
Jakaś nowa mechanika. Dobra, bijemy, póki są złączone. To jest git.
Wiecie co, chłopaki, łatwo wam mówić, póki są złączone. Ja się biję z tą główną.
No to, to dobrze.
Dobrze idzie.
My zabijemy te poboczne.
Aha.
No bo dużo damage'a leci akurat podczas złączenia.
O ty suko.
Bądź pokorna.
Ale mi przypierdoli. Jezu, ale jak ja to dodżuję, ja jestem slick. Tylko kiedy ja mam ją kurwa uderzyć, to jest pytanie.
Nie masz.
Ej, tepa się, tepa się, nie wiem co robi, tepa się.
Nie w złota.
Kurwa.
Dobra, nie ma aniołów na mapie.
Ale ja jestem, ale ja jestem smooth, ja pierdolę.
Wygraliśmy.
Marcysia, radzisz sobie?
Ej, teraz już nie, bo zacząłeś gadać się zaraz.
<laughs> Bomba.
Granatę!
No.
Dobra, wygraliśmy.
I teraz inna się zrespi.
Nie ma aniołów.
Tam jest, tam daleko.
Gdzie?
Wydaje się.
Wyda właśnie, wydaje ci się.
Nie ma tutaj nikogo. O kurwa.
O, a jednak jest. Eee...
E, o, na Filipa! Less targeted!
<laughs>
<laughs>
Les Targeted znowu na mnie.
Ej, a ja też mam less targeted,
Pepo scam.
A ja nie.
beka.
Oj, oj.
O, ja poleżę.
Ła! Biegnę po ciebie, komracie.
No właśnie, zaraz ul...
Nie biegnij, nie biegnij! Bo cię gonią!
Zaraz ulta mam.
Trudno.
Ej no, zaraz ulta mam. Mam ulta.
Ja ucieknę.
Grupujemy ich i robimy siekę.
Ała.
Gdzie ona jest? Ja ulta użyłam.
Tam daleko.
Tam jest.
Lecz mnie. Giń.
Ej, czuję się, jakbym po prostu grał w Dark Soulsy. Jakbym po prostu pokonywał jakichś randomowych przeciwników.
To już siedem na, na trzy. Co jest? Tepa się, tepa się. Na Filipa. Nienawidzę go.
Zostawi.
I teraz trzeba zacząć dodżować, bo już nie mam potek.
Ja mam ostatnią.
A, Paryż! Hihi. O kurwa, biło. Dobra, ulcik. No to śmierć jej.
BOOM!
A już?
Suck my bolas.
Za pierwszym razem.
Znowu z tym pasztetem. O, jesteśmy z tej strony. Mamy, będziemy mieć mały level. Musimy jak najwięcej leveli tu nabić. O nie, tylko nie to!
Misioki, misioki.
Eee!
Ej, on zrobił sto osiemdziesiąt i mnie złapał. Jest.
Ja nie mam młota.
Już taki czerwony młotek dostałeś.
Ja nie mam młota.
To ci powiedziałeś, czy taki czerwony młot to się Filip rzucił.
Hmm.
<coughs>
To jest olbrzymia broń. To jest coś innego.
To boli go?
<laughs>
Yeah, you should, you should go to sleep, I think. Dało, kurde mu cokolwiek zrobić.
Hi, Grant!
Czemu jest, czemu jest tam ulta? W twoim ulcie. Oj, umarłam.
Marcysiu, tak nie wolno. Grałaś w Soulsy jedynkę?
Tak, grałam.
A, ja się, ja się, ja się na tej, ja się na tej części poddałem już.
Grałam w każde.
Nie.
Dlatego nie możemy go zabić, bo on cały czas spierdala. Jeszcze ma H P regen.
O, tancerka! Zajebiście. Dupę.
Zginęła, ja pierdolę. Tak, on.
O nie, to jest to?
No.
Nienawidzę tego.
Ale mnie zje, bo byłam podczas animacji, ja pierdolę. To jest boss D L C. Divine Dancing Lion się nazywa.
Ja.
Jeden z chyba z mocniejszych bossów D L C.
Nie, może nie, że mocnych, ale wkurzających. Dzień dobry.
Bierz go?
Nie.
Nie, chyba nie. No to powodzenia.
Ła.
Masz młotek Mariki?
Tak, Filip mi sprezentował.
Ła.
Prezencik, legenda.
To nie dla ciebie broń, to dla mnie broń.
Ma dwie legendarne bronie.
I dobra na niego, bo on jest trochę demonem. No, raz się miał sześć.
To nie fair.
O nie, jestem teraz w animacji.
Bomba.
Żyję.
A ja nie. Get wrecked?
Filip, kryta mu wal, bo my nie możemy.
A, no dobra.
Oj.
Uratuję cię. O, nieważne. <laughs>
Filip mnie ratuje.
No i odszedło.
Uwaga, ściąga.
Stagera nie dostał tego od...
Ten high grounda.
Nie dostał Stagera od kamienia?
Ale respicie mnie ogólnie, jak bijecie. Pozdrawiam.
No. Bibosa, Bibosa, będzie git.
Jej, nie.
Ła. Ła, no kurwa! Ja nawet rolnąć nie mogę. E.
Nie, ale tragicznie idzie, to nawet druga faza się nie odpaliła.
O kurwa. Cicho, cicho, Filip, nic nie wiesz.
On ma drugą fazę? Dawaj, Filip, bij bossa. Za, za, zabijesz go sam.
Du- Duży podszedł do mnie pomocy.
Pół H P mu zostało.
Eee.
Ale nie żyjemy.
Prawie co zrobiliśmy. Kurde.
No.
No i teraz Cinema! Co ona robi? Co ona robi? No way! No way!
Chodź tu, Filip, chodź tu do mnie.
Look at her! Holy shit!
Chodź mu.
Ale idzie.
Filipie, chodź tu.
Powinno was nie zrespić, musicie być za daleko. Oh my god, cinema! Absolute. I coś tam pół H P, nie mam racji. Absolute cinema. Chyba wydalam się właśnie.
To ja nie.
Zostaw Sebę!
Ja go...
Zostaw Sebę! Dlaczego Sebastiana bijesz tej kurde gnoju? A to jeszcze nie jest kolejna faza, my nic mu nie bijemy. Karle Prot mi się nabił, o ty chuju. O kurwa, ale pyton.
Pakujesz betona? Na hama.
Do końca! Kurwa, ma zero H P. Nie, nie, no co to za ult był?
<laughs> Dopiero teraz mi się załadował.
Nie, on przecież on jeszcze ma kolejną fazę.
Dobra, win, S.
Nie.
<laughs> No, no.
Nie. <laughs>
No, no. Reaguj mocniej.
Why?
O nie mogę.
Wy nie żartowaliście, że ma trzecią fazę.
Muzytkę. No kurwa, ma dwadzieścia faz ogólnie, to nie jest koniec.
A to jest druga, jeszcze trzecia będzie, kurwa.
On jest przesrany.
No. To ty myślisz, że to taki ostatni boss będzie taki łatwy?
Tak?
What the fuck?
Ja się schowam po prostu. To po prostu.
Mam ulta ogólnie, tylko trzymajcie mnie przy życiu. Tankujcie go, to ja was zrespię kolejny raz. I będę miała klipa na TikToka, dziękuję.
Dzięki wielkie.
O.
Ja <laughs> Idź, idź się wyje.
Dobra, teraz idź tam, idź się podłóż, podłóż się, podłóż się, wyjeb się, wyjeb się. Wyjeb się, wyjeb się, wyjeb się, wyjeb się.
<laughs>
Dobra, <laughs> dzięki.
TikTok, TikTok. You win.
TikTok!
Klip na TikToka znowu.
Window!
<laughs> We Windows.
A ludzie patrzą, co ty k***a nic nie zrobiłaś.
Co to za nowy, kurwa.
<laughs> On ma full H P.
Trzy razy was zrespiłam, chłopaki. Trzy razy.
A ja nic nie wiem. Ale ty, ale ty umierasz.
Mam mniej damage'a, przeżyjesz chyba.
Pal się! Ała.
Mam zero potek i zero H P. Coś, cokolwiek mnie pstryknie, ja umieram.
Tylko ja mam plan.
Uciekamy!
Masz kamyk, kamyk healujący i <laughs>
A ty nie miałeś mieć mniejszego agro czasem?
Healujemy się wszyscy w kółku graniastym.
<laughs> Kolegę ci zabił.
Yy, this, oj. This.
Znac?
It is what it is.
Ojoj. Paweł będzie skakał!
<laughs>
<laughs>
Jakbym ja to miała, jakbym miała ulta, to by było cinema.
Masz ulta, wstawaj.
Ale nie mam. Nie mam jak, musisz go bić. <laughs> Nie.
Rzuci mnie gruzem.
Ta kletka, tak, tak
Dobra, absolute cinema.
cinema.